Będąc w innych gabinetach, klinikach, to był ból, strach, lęk. Szybka, profesjonalna obsługa, opieka, życzliwa atmosfera. Córka, z którą przychodzę tutaj do stomatologa, ma komfort psychiczny, bo zawsze była blokada związana z bólem. No i jest zadowolona. Przede wszystkim przyjazna atmosfera, życzliwa, nie czuć było jakiegoś takiego spięcia. Wszystko wytłumaczone dokładnie. Dostępność, taka elastyczność w przypadku zaplanowanych wizyt, profesjonalizm, taka opieka psychiczna nad pacjentem. Mam tutaj na miejscu dostępność typu wykonanie pantogramu, rentgenu, krótki czas oczekiwania i to jest też dodatkowy plus. To jest dla mnie nowość, bo o hipnozie nie słyszałam. No i z chęcią bym tutaj spróbowała. Będąc w innych gabinetach, klinikach, to był ból, strach, lęk. Nie zawsze taka przyjazna atmosfera, a tutaj obecnie nie ma lęku związanego z bólem. Moje uwagi nie są pomijane, że coś wymyślam i czuję się komfortowo wtedy. Oczywiście bym kierowała tutaj do kliniki wszystkich moich znajomych, rodzinę, bo już mam doświadczenia i bym polecała ten gabinet, klinikę.